Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i w nowym, świeżym paznokciowym tutorialu, czyli hashtag szpony kitulca. I to są te dosłownie szpony, które zachwyciły Was w moim ostatnim filmie w ulubieńcach. I oczywiście jak zwykle moje paznokcie są wykonane całkowicie lakierami hybrydowymi marki Provocater. Paznokcie są spokojne, stonowane, ale eleganckie i z błyskiem, czyli tak jak zwykle u mnie. Ma być ładnie, błyszcząco, ale niezbyt nachalnie, tak żeby te paznokcie do wszystkiego pasowały. Wcześniej, jak widzicie, na wzorniku przygotowałam już sobie właśnie to, co będzie się działo na moich paznokciach, abym widziała, że wszystko ze sobą ładnie się komponuje i wtedy mogę przechodzić do robienia paznokci. To, czego będę dzisiaj potrzebować, to top matujący, top Shine No Wipe, czyli top, na którym będziemy kładli pyłek, oraz Base and Top, czyli lakier bazowy utwardzający płytkę. Z kolorów używam trzech kolorów, czyli koloru Nude Pink, to jest bardzo ładny, cielisty, lekko brzoskwiniowy kolor, Gold Star, czyli ten już wcześniej przeze mnie używany, typowo brokatowy, piękny złoty lakier, oraz Light Olive, to jest bardzo ładny, jasny, zielony, oliwkowy, ale lekko khaki kolor. No i oczywiście jednej gwiazdy, czyli pyłku typu Metal Glass i możemy przechodzić do roboty. Ku przypomnieniu, ja mam naturalne paznokcie, na których jest położony akryl i jak widzicie, niektóre paznokcie są jeszcze lekko przedłużone tym akrylem, ponieważ przed wiosną trochę mi się połamały, a muszą być długaśne moje szpony, więc lekko są przedłużone i od razu na akryl kładę Base Hard, czyli lakier dodatkowo utwardzający, a czemu nie? I następnie lakier typu Base and Top, czyli lakier, na który kładziemy już dopiero kolorowe lakiery. I y, oczywiście jeżeli nie macie akrylu ani niczego wcześniej na naturalnej płytce położonego, to pamiętamy o tym, aby użyć primera. Możemy przechodzić do kolorów i pierwszym kolorem, którego będę używać, to jest właśnie ten jasno-zielonkawo-oliwkowy, lekko khaki kolor i kładę go na kciuka. Kciuka tutaj nie nagrywam, ponieważ nie mieści mi się w kadr. Na kciuka oraz na wszystkie paznokcie oprócz mm, tego zaręczynowego. <laughs> Kładę pierwszą warstwę i oczywiście utwardzam w lampie. Ten lakier utwardzam na trzydzieści sekund i nakładam drugą warstwę i ponownie utwardzam. Pomiędzy warstwami oczywiście paznokci nie przemywamy. Wybieram top matujący i na kciuka Paznokieć wskazujący oraz tego maluszka nakładam właśnie matujący top i utwardzam go w lampie. Jak go już utwardzę, to wtedy te paznokcie, które były właśnie z topem matującym, przemywam cleanerem i te trzy szpony, czyli kciuk wskazujący i malutki, są już gotowe. Teraz biorę się za środkowego szpona. Biorę Top Shine No Wipe, czyli mm, top nabłyszczający, który nie potrzebuje być przemywany cleanerem i nakładam jedną warstwę, utwardzam go w lampie i mogę przechodzić do naszego pięknego pyłku typu metal glass i aplikatorkiem takim zwykłym do cieni nakładam, wcieram ten pyłek właśnie w środkowy paznokieć, który jest pokryty tym topem No Wipe. Staram się go bardzo precyzyjnie, dosyć mocno wetrzeć w płytkę, ponieważ im mocniej, im bardziej precyzyjnie go wetrzemy, tym lepszy, ładniejszy mamy efekt typu szkło. I oczywiście resztówka pyłku, to co mi pozostało, lekko omiatam pędzelkiem, miotełką, co tam mamy w wyposażeniu. Takiego paznokcia pokrywam już topem wyjściowym, czyli u mnie to jest Base and Top. Nakładam jedną warstwę, utwardzam w lampie, nie przemywam. Nakładam drugą warstwę, ponieważ zauważyłam, że jeżeli nakładam dwie warstwy topu na dany efekt, to wtedy on dłużej się trzyma, nie wyciera nam się tak szybko. I utwardzam i dopiero po dwóch warstwach topu mogę przemyć paznokcia cleanerem. I w ten sposób mamy zrobione cztery z pięciu paznokci i przechodzimy do ostatniego. Na pazura zaręczynowego, jak ja to nazywam, nakładam bardzo ładny nude, lekko taki brzoskwiniowy kolor. On jest bardzo mocno kryjący, też jest dosyć gęsty, więc nakładam dwie bardzo cienkie warstwy. Więc nakładam jedną warstwę, utwardzam w lampie, nie przemywam. Nakładam drugą warstwę, dalej utwardzam i dalej nie przemywam tego paznokcia. I jak już mam taki ładny, bazowy, wyjściowy kolor mocno kryjący, jest idealnie rozprowadzony po płytce, to mogę przechodzić do tego pięknego lakieru brokatowego, czyli Gold Star. To jest typowo brokat, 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 sto procent brokat. On nie ma żadnego bazowego koloru w sobie, więc dlatego nakładałam wcześniej ten kolor typu nude. I teraz tak, możemy nałożyć jedną warstwę, wtedy będziemy mieć mm, nude paznokcia z brokatem, ale ja bardziej chciałam, żeby ten paznokieć wyszedł mi taki mocno, mocno brokatowy, więc ja wyjściowo nałożyłam aż trzy warstwy tego brokatu, aby niemalże całkowicie zakrył ten nude kolor, ale żeby jednak ten bazowy nude kolor był trochę jeszcze jednak widoczny.
Więc pomiędzy warstwami nakładam jedną warstwę, utwardzam, druga warstwa, utwardzam, trzecia warstwa, utwardzam i ostateczną warstwą jest jeszcze właśnie mój base and top. Nakładam jedną warstwę, utwardzam. Jeżeli nie chcecie na tym paznokciu mieć aż tylu warstw, możecie zrezygnować na przykład z tego koloru nude, ponieważ ja mam tego paznokcia akurat przedłużonego, a brokat jest półprzezroczysty, to nie chciałam, żeby moja naturalna płytka spod spodu przebijała, dlatego ten bazowy nude kolor jest pod spodem, ale możecie też z niego zrezygnować. I tyle. W ten oto sposób prezentują się już zakończone szpony. Wydaje mi się, że dosyć fajne, efektowne, no i tak jak widzicie, łatwe i nieskomplikowane, czyli tak jak zawsze u mnie. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie mi oczywiście kciuka do góry i jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne inspiracje, kolejne szpony kitulca, to piszcie mi to w komentarzach na dole. Może razem wpadniemy na jakiś fajny pomysł. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że jak zwykle widzimy się w moim kolejnym filmie i do następnego. Na razie.